Słuchajcie, mamusie, chciałabym pokazać Wam, przyszła do mnie paczka z, z takiej marki e, Herobility. I tutaj mam między innymi butelkę. I przyniosłam ją teraz tutaj, będę ją całą wyparzała. Tutaj jest smoczek, który musiałam troszeczkę powiększyć, bo oni mają największy chyba <clears throat> sześć plus, ale wiecie, że wcześniej Alan miał butelki te <clears throat> Twist and Shake. Ja generalnie byłam z nich zadowolona, chociaż już się ogólnie starła, już był czas właśnie na jej wymianę. Ale wiecie co, przy tej butelce z tej Herobility, to te Herobility są takie, takie bardziej, kurde, nie wiem jak to nazwać, takie konkretne, grubsze. Tutaj jest taki cieńszy ten plastik, no i zakrętka tak samo. Tutaj mamy tylko taki plastyczek, który w ogóle przy czarnej wersji, bo miałam też taką czarną butelkę, przy którymś tam rzuceniu Alana to po prostu pękło. A tutaj ta nakrętka jest taka, no jest to takie naprawdę konkretne, dlatego jeżeli szukacie e, jakiś, kurde, może się odsunę, bo pewnie nie będziecie nic słyszały. Jeżeli szukacie właśnie jakichś zestawów, butelek, kubków e, dla waszych maluszków, to bardzo serdecznie polecam. Wydaje mi się, że przy drugim dziecku zdecydowałabym się od razu właśnie na tą markę. Mają przepiękne pastelowe kolory. To jest akurat e, określone na stronie chyba jako turkus. No i ten motyw tego listka jest też przesłodki. Zaraz pokażę Wam jeszcze całą resztę. Też mamy dodatkowo w zestawie oczywiście pojemniczek na proszek. Tutaj mamy tą, to sitko do mieszania. No i przykrywkę. Także serdecznie polecam, naprawdę. Widziałam, że oni chyba na Scandinavian Baby też już mają wprowadzoną tą właśnie markę, ale oni mają wysyłkę na cały świat i ja będę, mam, tutaj napiszę Wam gdzieś tutaj kod, na który będziecie miały właśnie darmową przesyłkę do Waszego zamówienia. To będzie KaroKorolla Free. Tutaj mam już przygotowane wszystko. Zalewam głównie ten smoczek gorącą wodą. Przyparowała, ale zaraz wrócimy. Zaraz to muszę dokładnie jeszcze pozalewać. Butelkę już wyparzyłam, smoczek i sitko zostawiłam jeszcze, żeby troszeczkę posiedziało w tym wrzątku i zaraz będę to po prostu przepłukiwała gorącą wodą. Chodzi o to, co było jeszcze w paczce. To był tak, taki przepiękny termos w takim bardzo ładnym, miętowym, pastelowym kolorze, który trzyma ciepło lub zimno do dziesięciu godzin. O, tutaj mamy hot and cold ten hours, czyli jeżeli wlejemy gorący napój, to ma on do dziesięciu godzin utrzymać to ciepło lub zimny latem Też będzie utrzymywał ten chłód dziesięć godzin. I tutaj jeszcze taki sheaker, to już jest dla rodziców, z tym właśnie podwójnym fajnym dnem, że tutaj możecie wsypać sobie proszek, tutaj mieć już przygotowany sam płyn, czyli wodę lub mleko, z czymkolwiek to mieszacie i na treningu, po treningu, przed treningiem lub jako po prostu zastępczy posiłek, żeby wziąć gdzieś, wiecie, ze sobą, jak idziecie i wiecie, że nie będziecie miały czasu na zjedzenie posiłku, to właśnie tutaj macie gotowe, już tylko przesypiecie jedno do drugiego i gotowe będzie. Jest, słuchajcie, godzina trzynasta, ja będę jadła teraz swoje śniadanie. Teraz ogólnie jadam później śniadania, z rana piję po prostu dużo, dużo płynów, dużo wody, czasami kawa. No i teraz będę jadła swoje śniadanie właśnie tak między godziną trzynastą a czternastą teraz jadam. Wczoraj też to był taki jogurt ten Bakoma Woman, a dzisiaj jogurt typu islandzkiego. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale lubię bardzo jogurt typu greckiego i w sumie żałuję, że go sobie nie kupiłam. Ten jest w smaku malinowym. Zaraz zobaczymy, jak smakuje. To są te jogurty Biedronki. A tak w ogóle to dzień dobry, już jestem po śniadaniu. W sumie nie wiedziałam, czy będę dzisiaj nagrywała, słuchajcie, vloga, ale dlatego, że pokazałam Wam te produkty na Instagramie, ale kiedy naprawdę zaczęłam rozkręcać tą butelkę i zobaczyłam po prostu, że jest naprawdę super. Powiem Wam szczerze, mówię Wam teraz totalnie szczerze, że naprawdę się zakochałam. Nikt mi nie płaci za to, że teraz tak mówię. Zakochałam się naprawdę w wykonaniu tej butelki i jestem święcie przekonana, że zresztą w ogóle wejdźcie na ich Instagram, zobaczcie, jakie mają piękne zdjęcia innych kolorów. Jak będę miała drugie dziecko, córeczkę, to na pewno będę, no czy nawet jeżeli nie córeczkę, to na bank już od nich będę zamawiała po prostu produkty. Jestem jeszcze ciekawa ich smoczków, jakie mają smoczki, yy, wiecie, dla dzieci. My ostatnio kupiliśmy, przepraszam, Alanowi smoczek taki ten świecący w nocy z Nuka, bo chcieliśmy tylko jedną sztukę i w moim takim sklepie z dziecięcymi rzeczami Nuk miał największy wybór tych smoczków osiemnaście trzydzieści sześć miesięcy. Ale co chciałabym Wam powiedzieć, to słuchajcie, dzisiaj dzień zaczął się, właściwie to już wczorajszy wieczór, zaczął się od tego, że u Alanka na ciele zaczęła pojawiać się pokrzywka taka. Początkowo pojawiła się na buzi, ale no ja jak gdyby, wiecie, pomyślałam sobie, że może to jest coś tam, wiecie, przedrapane, chociaż były takie bąbelki, ale on miewał czasami tak, że gdzieś tam po mleku wyskakiwało mu trochę i to po prostu po, nie wiem, tam dwóch, trzech minutach schodziło. I to na tej buzi też mu po chwili zeszło. Ale kiedy wzięliśmy go do kąpania, zobaczyliśmy, że ma to po prostu na całym ciele, oczywiście nie całe ciało pokryte, tylko gdzieś tam punktowo, tu, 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 tu.
Ale to mu się zaczęło z czasem tak, zeszło tu, pojawiło się tu i tak, wiecie, tak skakało po prostu po ciele. Podałam mu tą nocną dawkę leków, które, które dostaje teraz na to zapalenie i to jak gdyby mu się nasiliło. No i Adrian poszedł go położyć. No i wtedy się zaczęła, wiecie, męczarnia totalna. Yy, on nie mógł zasnąć, jego to wszystko zaczęło potem swędzić, jak już zaczął leżeć w łóżku. Cały czas tak wierzgał, rzucał nogami. Naprawdę bardzo. W nocy mu powyskakiwało jeszcze to na buzi, właśnie na stópkach. Yy, aż w końcu chyba on zasnął yy, gdzieś około wpół do dwunastej. Naprawdę. Musiałam, po prostu musieliśmy oboje iść się z nim już położyć spać, żeby on, bo on cały czas chciał po prostu wychodzić z pokoju. Absolutnie nie chciał spać. Co zasnął, to naprawdę po dwóch minutach się budził z takimi, wiecie, rzucał, rzucał nogami, no i widać, że coś go, wiecie, swędziało i, i to nie dawało mu spać. Zadzwonił w sumie mój mąż, wiecie, na pogotowie dziecięce. No myślał, że nie wiem, że ktoś mu powie, wiecie, nie wiem, to może być niebezpieczne, proszę przyjechać albo proszę się nie niepokoić, bo on oczywiście przedstawił całą sytuację, jak to wygląda, że jest to pokrzywka. Pani nam w sumie nie udzieliła żadnej kompetentnej porady. No i stwierdziliśmy, że okej, no że spróbujemy, jeżeli w nocy by się naprawdę coś zaczynało takiego dziać, że pojawiłaby się gorączka, że on strasznie by to jeszcze jakoś, wiecie, dodatkowo przeżywał, to pojedziemy oczywiście na takie pogotowie dziecięce. A jeżeli nie, no to czekamy i rano jedziemy po prostu do pediatry naszego, Alana pediatry, no bo on jak gdyby, wiecie, już wie, że Alan ma ten, to zapalenie krtani i tak dalej, to już, że w tym siedzi, zna te leki. No oczywiście ja też zaczęłam podejrzewać, że to uczulenie od któregoś z leków. No i tak rano się stało, pojechaliśmy właśnie do, do pediatry dzisiaj z rana. No i ona też tak, wiecie, powiedziała, że no kurde, nie ma żadnych takich leków on, które mogłyby go uczulić, ale oczywiście zmieniła mu, on ma do oka antybiotyk w kroplach, no i syrop, syrop ma taki islandzki do picia, no i mówi, że ewentualnie może te dwie rzeczy, dlatego te dwie rzeczy mu zmieniła. I zaczęła mu podawać jeszcze dodatkowo wapno i taki lek odczulający. Ja akurat miałam ten syrop w domu, bo on już kiedyś też na coś mu wyskoczyła taka reakcja alergiczna i już go kiedyś zażywał, także dodatkowo bierze jeszcze właśnie takie dwa syropy. Zobaczymy. Teraz poszedł on spać. Zasnął szybko naprawdę, bo był po takiej nieprzespanej nocy, był po prostu niewyspany. Obudził się chyba w pół do dziewiątej, bo też już go to wszystko, wiecie, budziło, męczyło. Ja jestem też mega, mega, mega niewyspana, ale w sumie nie piłam dzisiaj żadnej kawy, bo ja jestem, wiecie, niewyspana do momentu, aż się nie podniosę, nie ubiorę. Jak zaczynam już funkcjonować, to mi to przechodzi.
A teraz ostatnio nie piję kawy, dlatego że przerzuciłam się trochę na herbatę, piję więcej herbat z malinami, z sokiem malinowym i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówię, kawa ze względu na to, że wiecie, że mleko, że zawsze trochę cukru i tak dalej, to na razie odstawiłam. No i tak, i zobaczymy, jak to będzie dalej się u niego rozwijało. Mi się, wiecie co, szczerze powiem wam, że wydaje mi się, że bardziej są to, jest to przez te krople do oka, chociaż właśnie lekarz mówiła, że no raczej do oka to nie, raczej rzeczy, które zażywamy do ust nie mogą uczulić, a nie takie do oka, ale ja jak gdyby nie zauważyłam u niego po syropie, bo jeszcze dzisiaj rano miał straszny kaszel i dałam mu ten syrop i, i, i to się chyba nie nasiliło, także no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie dalej działało. Ogólnie większość rzeczy mam mu podawać tylko do jutra, jedynie to wapno i lek odczulający do pojutra, czyli do piątku. A my dalej zostajemy, słuchajcie, usiedleni po prostu w domu. Co zrobić?